Zadanie dziewiąte za jeden punkt z matury dwa tysiące dwunastego. Wskaż wykres funkcji, która w przedziale od minus czterech do plus czterech ma dokładnie jedno miejsce zerowe. W naszych rysunkach najpierw zaznaczę wszędzie przedział od minus do plus czterech. Jest to przedział, w którym liczymy miejsca zerowe. Graficznie miejsca zerowe są to punkty przecięcia z poziomą osią x. Gdybyś chciał obliczać miejsca zerowe ze wzoru, to pamiętasz warunek y równa się zero. Więc tutaj sprawdzamy tylko i wyłącznie punkty przecięcia z poziomą osią x. Więc na pierwszym rysunku mamy takie dwa punkty, czyli mamy dwa miejsca zerowe, tutaj mamy jedno miejsce zerowe, czyli w zasadzie, widzisz, jest to odpowiedź do naszego zadania, ponieważ wskazujemy funkcję, gdzie jest tylko jedno miejsce zerowe, a tutaj jest jedno. Jak widzisz, tutaj mamy funkcję stałą, równoległą do osi x i nie ma punktów wspólnych z osią x, nie ma miejsc zerowych. Tutaj mamy dwa miejsca zerowe, a więc odpowiedzią pozostaje punkt C.